Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Qusim i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft Mody. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować modyfikację, która dodaje do naszej gry ozdobne lampy, więc zapraszam. Ta modyfikacja dodaje do naszej gry ozdobne lampy. Lampy możemy zrobić z niektórych bloków, mianowicie z bloku żelaza, złota, diamentu, lapisu, obsydianu, nederu, nederowej cegły, sandstone'a, stone'a, cobblestone'a, stone'owej cegły i stone'owej rzeźbionej cegły. Wszystkie rodzaje drewna, skrzynia i noteblock. Również możemy tworzyć to z półpłytek, czyli z półpłytek stone'a, cobblestone'a, stone'owej cegły, rzeźbionej cegły stone'a, sandstone'a, bricka oraz wszystkich rodzajów drewna. Są dwa rodzaje lamp. Lampa wbudowana w blok oraz lampa, którą sami możemy dodać na dany blok, który nie wywołuje żadnej interakcji. Aby wykonać lampę wbudowaną w blok, musimy mieć glowstone i w craftingu, układając w środku glowstone, a wokół dany blok, który wymieniłem wcześniej, możemy zrobić sobie lampę wbudowaną w blok. Tak samo z półpłytkami. W środku pomiędzy półpłytkami kładziemy glowstone i mamy lampę wbudowaną w półpłytkę. Możemy sobie również zrobić tak zwane lampy halogenowe. Również craftując z 4 sztuk żelaza i jednego glowstone'a wychodzą nam takie lampy, które możemy dodać na dany blok, który nie wykonuje żadnej czynności. Lecz, jak możemy zauważyć, leciutko wystaje. Lampy te możemy wykonać z dwóch materiałów, czyli złote i żelazne halogeny. Craftujemy je w taki sposób. Modyfikacja nie działa na multiplayer, lecz w opisie tego filmu znajdziecie cały i dokładny crafting, co i jak się craftuje. A teraz przejdźmy do instalacji. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Qusim, a to jest instalacja naszej modyfikacji, czyli naszej modyfikacji z halogenami. Więc tak, standardowo otwieramy procent, wpisujemy procent, app data, procent, w wyszukiwarce oczywiście lub w uruchom, zależy kto jaki ma Windows 7, czy Vista, czy XP, czy 2000, czy jakiś tam inny, 9.5 na przykład. <laughs> No i tak, po otworzeniu tego, wpisaniu tego, otwieramy sobie folder .minecraft. Po otworzeniu folderu .minecraft otwieramy folder bin. Po otworzeniu folderu bin mamy tutaj kilka plików, interesuje nas tylko Minecraft. Zwykły Minecraft o rozszerzeniu jar. Naciskamy na niego, najeżdżamy, otwieramy go za pomocą 7zipa lub WinRara. Ja oczywiście polecam WinRara. Otwiera się, o, otwórz za pomocą WinRAR. Ok. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie zapobiec sobie jakiejś szkodzie, żeby na przykład wam się nie zniszczył Minecraft, zróbcie sobie kopię tego pliku, a potem w razie czego go wklejcie na to miejsce przed zedytowaniem.
Czy jakoś tak. Dobra, to już możecie wyłączyć. Teraz pamiętajcie, żeby stąd usunąć folder meta-inf, drukowanymi literami na pewno nie przeoczycie. Dobra, teraz otwieramy nasz modloader, który jest załączony. Naciskamy wszystkie pliki, zaznaczamy Ctrl A, łapiemy, przenosimy, puszczamy w tym miejscu, naciskamy OK. Ja nie mogę tego robić, ponieważ mam odpalony już Minecraft. I otwieramy drugą rzecz i tu mamy kilka właśnie tych rzeczy. Zaznaczamy wszystkie Ctrl A lub ręcznie, łapiemy, przenosimy, puszczamy w tym miejscu, naciskamy OK. I właśnie teraz zainstalowaliście poprawnie modyfikację, możecie się cieszyć waszymi halogenami w Minecrafcie. Ja już się z wami żegnam, komentujcie, subskrybujcie, nie zapomnijcie zostawić oceny. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć! Wiedza bezużyteczna. Czy wiedzieliście, że jak położycie klocek lodu i zaraz obok klocka lodu położycie glowstone, po paru chwilach nasz klocek lodu się roztopi?
What the fuck? Kurwa moje pole!